Cześć, dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami na kwotę 40 zł. Mam 3 sztuki po 10 zł, 2 po piątce, także próbujemy sił w takim zestawieniu. Morze pieniędzy, gruby cash, król cash, przypływ kasy i różowy diament. Taki miksik na dzisiaj przygotowany. Zobaczymy, czy uda nam się jakiś wkładzik odzyskać. Zaczniemy sobie od różowego diamentu, zdrapka z numerem 8 i sprawdzamy od razu szybciutko nasze wygrywające liczby. A szukać będziemy 41, 33, 35 i 36. No i diamenciku oczywiście. A co nam tu dali na samym początku? Mamy 18, 58, 46 nie ma, 31 nie mamy, jest diamencik, także jakaś wygrana już wpada. Dalej 17, 32 nie ma, 39, 30, no ominęło te 30, ale mamy diamencik, pod diamencikiem mamy 10 zł, także coś więcej niż zwrócił, także super. Kontrolne mamy P. Jeszcze jedną gdzieś odnajdziemy, tak jest, także super. Diamencik znaleziony, dycha pod nim i już jest fajnie. Także teraz przypływ kasy z numerem 44. Tutaj wygrywające liczby i muszelka. Szukać będziemy 28, 3, 36 i 30. I zaczynamy. 34 nie ma, 26 nie mamy, 4 no to blisko, dalej 13 i 32 i pod spodem 14, 17, 1, 2 i kończymy 19. Także przypływ kasy pusty. Kasa odpłynęła razem z końcem wakacji. <laughs> Na to wygląda. Dobra, i zostały nam zdrapki po 10 zł. Weźmiemy sobie króla cash z numerkiem 20. I co my tu szukamy na zdrapce? 57, 38, 53, 14 i 13.
I mamy 18, 29, tutaj nie ma. 36, pierwszy rządek mamy pusty. 54, no to blisko. 24 nie ma. 17, 11, 15, no krąży, krąży, ale wygranej dać nie chcę. 35 nie ma. 33, 25, tutaj mamy 41, 34, no i ostatni rządek szans, 57 jest wygrana. Super, kochani, zobaczcie, pod 57 to mi się za mocno wydrapało, ale wygrana jest. Także super, 27, 16 nie mamy, 55 nie mamy i tutaj 39, także pod 57 wpada 10 zł. Kontrolne mamy G, także wszystko się zgadza. Super. Zdrapeczka dawno nie drapana. I dyszka wpada, także odczarowany król cash. Dobra, to teraz zrobimy sobie gruby cash z numerkiem 10. Tu potrzebujemy portfel lub worek. Dobra. Jak się drapie tyle zdrapek, czasami, wiecie, zapomina się, co w danej zdrapce trzeba znaleźć. To trzeba sobie spojrzeć, trzeba sobie przypomnieć. Chyba też tak macie, co? Dobra, szukamy 2, 34, 3, 40 i 8. I co nam tu zdrapka da? 35 na początek, no to obok, no nie zapowiada się dobrze. 15 nie ma. 27, 1 i 36 nie mamy. Dalej 39, 37. Wszystko fajnie, tylko nie to, co potrzebujemy. I 6, dobra. Jeszcze dwa rzędy szans. 14 nie ma. 11. Tutaj mamy czwórkę, no to blisko. 13 nie ma. I 7 nie ma. I ostatni rząd. 22, I jest worek, kochani. Także kolejna wygrana wpada. Worek nie mnoży, ale wygrana jakaś będzie. Także super. 24 nie mamy. 17 nie ma i kończymy 29 nie ma, a pod workiem już na się tam wyłania 10 zł, ale jest. Także zbieramy pomalutku jakieś wygrane. Także super. Cieszy mnie to bardzo i została ostatnia zdrapka, Morze Pieniędzy z numerem 16, kotwica i skrzynia. Ok, oprócz wygrywających liczb. No to sprawdzamy. 25, 28, 14, 44 i 39. Dobra, zaczęliśmy. Mamy 42, 21, 43 to obok, dalej 16 i 56, drugi rząd 55, 37, 54, 49, 35 nie ma, no to dalej 38 blisko, nie ma, nie ma, tu kolejny boczek, 13, boczek następny i 27. I ostatni rząd nam chyba został, 26 szukamy, nie mamy. 15, zobaczcie, same boki na koniec, 12 nie ma, 34 nie ma i kończymy 53. Także tutaj zdrapka się wyłamała, AR kontrolne. Dobra, zdrapki się skończyły. Podsumowanie będzie nawet dosyć fajne, słuchajcie, bo trochę zdrapeczek nam dało wygrać. Także różowy diament przyniósł nam dyszkę. Dyszkę mamy również w Król Cash, to mamy 20. I pod workiem w grubym cashu mamy dyszkę, także mamy 30 na 40 wkładu. Także myślę, że i tak nie jest źle, zawsze mogło być gorzej. Szkoda, że nie ma plusa, no ale wiecie, jak to z tymi zdrapkami jest. Odzyskać wkład, czy połowę wkładu to już jest sukces na te czasy, także ja tam się cieszę, będzie na pomnożenie. A Wam, kochani, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo miło. Buziaki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.